Łódzkie firmy przygotowały kalendarze poświęcone naszemu miastu, jeden wydała grupa TVToya. Trochę kapryśną, pełną tajemniczych zakątków, z roku na rok nabierającą więcej blasku. Taką Łódź można będzie oglądać przez cały następny rok w specjalnie przygotowanych kalendarzach. Powstało aż sześć nowych wydawnictw, w całości poświęconych naszemu miastu. Jedno z nich przygotowała grupa TVToya.
Łódź staje się marketingowym towarem, świadczy o tym liczba dostępnych w tym roku kalendarzy. Każdy z nich jest nieco inny, ale wszystkie zachęcają do tego, by poznać i pokochać to miasto.
Traktujemy ten kalendarz raczej jako promocję Łodzi, promocję Łodzi nie tylko na zewnątrz, ale także wśród łodzian, bo myślę, że to jest bardzo ważne, żeby łodzianie poczuli się w tej Łodzi dobrze.
Skoro wieszamy na ścianach zdjęcia Paryża, Nowego Jorku czy Wenecji, możemy również powiesić zdjęcia Łodzi, ponieważ nie mamy się czego wstydzić. Łódź jest wyjątkowym miastem i pięknym, i miastem z charakterem.
Zakład Wodociągów i Kanalizacji w swojej propozycji prezentuje katedrę na Stokach. Miejsce z pewnością magiczne, a na co dzień niedostępne. Z kolei Łódź Chudego autorstwa Tomasza Aulicha rozjaśnia ciemniejsze strony miasta.
Wystarczy ciekawe, ciekawe światło, wpadający promień słońca i ta Łódź brzydka, jak ją nazywają ludzie, obdrapana staje się piękna i wspaniała.
Kalendarze dostępne będą w Centrum Informacji Turystycznej już od poniedziałku. Wyjątkiem jest wydawnictwo Grupy TVToya, które do sprzedaży nie trafi. Za to z pewnością trafi do naszych abonentów i widzów. Kalendarz będzie można wygrać w licznych konkursach.